W związku z tym, że obchodzimy Dni Kultury Zdrowotnej, do naszego studia zaprosiliśmy znanego na całym świecie specjalistę w dziedzinie chirurgii, pana doktora Jerzego Skalpela. Pan doktor jest cenionym lekarzem, który przeprowadził już niejedną poważną operację, mającą zasadnicze znaczenie dla zdrowia, a niekiedy także i dla życia pacjenta. Panie doktorze, czy dużo już było takich zabiegów?
O tak, całe mnóstwo.
A czy wszystkie były tak udane?
No, staramy się robić wszystko, ażeby żadnego z naszych pacjentów nie zawieść. Ale widzi pani, gdzie drwa rąbią, tam i wióry lecą, jak mawiali już starożytni znachorzy. Skarg na razie żadnych nie mieliśmy.
Czy może nam pan coś powiedzieć bliższego o swojej pracy? Jakie zabiegi pan wykonuje, jak one wyglądają od tej strony, że się tak wyrażę, technicznej?
Jakie zabiegi? Proszę pani, wszelkiego rodzaju. Od usuwania paznokcia, poprzez amputację rąk czy nóg, aż do amputacji wszystkich wypukłości korpusu, łącznie z głową. Dokonujemy też wycinania różnych narządów wewnętrznych i w tej dziedzinie, muszę się pochwalić, mamy już duże osiągnięcia.
Tak, to wszystko jest bardzo interesujące, ale mówi pan na razie o zabiegach usuwania różnych części ciała. A załóżmy taką sytuację. Człowiekowi jakaś maszyna urywa rękę. Przywożą go do pana i co wtedy? Czy pan próbuje mu ją przyszyć z powrotem?
<clears throat> Widzę, że mnie pani nie zrozumiała. Ja nie przyszywam mu wtedy tej ręki. Ja obcinam mu drugą.
Jak to?
Widzi pani, niech pani spojrzy na siebie. Człowiek jest istotą symetryczną i dzięki temu zachowuje równowagę. Po obcięciu jednej ręki ta równowaga zostaje zachwiana, gdyż jedna połowa ciała ma większą masę niż druga. Powstają wtedy różnego rodzaju skrzywienia kręgosłupa, wady postawy, co jest zjawiskiem niepożądanym i z czym my walczymy. Między innymi w ten właśnie sposób. Albo niech pani wyobrazi sobie, że temu człowiekowi maszyna urywa prawą rękę i co wtedy? Zostaje mu tylko lewa, którą by musiał wykonywać wszystkie czynności. A mańkutów nam też nie potrzeba. Dlatego obcinając mu drugą rękę zwalczamy w społeczeństwie leworęczność i chronimy naszego pacjenta przed drwiną, powiedzmy, kolegów, którzy wyśmiewaliby go za to, że jest lewusem.
Prawie mnie pan doktor przekonał co do słuszności swojej metody, ale nie będzie mi pan chyba wmawiał, że po wypadku, w którym pacjent traci jedną rękę, pan chętnie mu obcina drugą.
Nie, nie będę pani wmawiał. Tak jest w rzeczywistości. Dziwię się, że pani nie potrafi tego zrozumieć. Czy uważa pani, że posiadanie tylko jednej nogi to taka wygoda? Chodzić trzeba o kulach, co nie jest ani praktyczne, ani łatwe. A nie mając obu nóg, otrzymuje się inwalidzki wózek, niekiedy elektryczny, i ma się wszystko gdzieś. Taki wózek to, proszę pani, prawie jak mały Fiat.
Nigdy bym nie pomyślała, że w ten sposób leczy się u nas. To bardzo praktyczna metoda i zaoszczędza wielkie sumy pieniędzy, jakie obecnie przeznaczane są chyba na rehabilitację osób, które uległy podobnym wypadkom.
Cieszę się, cieszę się, że pani to wreszcie zrozumiała.
Panie doktorze, a jakiś przykład chirurgicznego leczenia w przypadku narządów wewnętrznych?
Mieliśmy niedawno taki przypadek, gdzie pacjent na skutek nieszczęśliwego wypadku stracił <clears throat> cewkę moczową, nieodwracalne zablokowanie. I wtedy decyzja była jednoznaczna. Ponieważ nie było ujścia dla moczu, należało usunąć narząd, który go produkuje, a więc nerki. I tak też zrobiliśmy.
Fantastyczne!
Tak, zgadzam się z panią. Chociaż muszę się przyznać, że był to jeden z nielicznych zabiegów, które nie powiodły się. Pacjent po 3 dniach zmarł.
Niesłychane. A dlaczego?
No, nie wiemy jeszcze dokładnie. Sprawę bada specjalna komisja, którą ściągnęliśmy ze stolicy, ale i oni nie mogą zrozumieć pobudek, jakimi kierował się pacjent umierając. Mamy jednak nadzieję, że wkrótce się wszystko wyjaśni. Tak, ale ja tu rozgadałem się trochę, a czas leci. Przykro mi, ale muszę już wyjść. Za pół godziny mam w klinice dosyć poważną operację.
Czy w takim razie mógłby pan doktor zdradzić nam jeszcze na koniec, co to za operacja?
Tak, przywieźli nam wczoraj pacjenta, który sam próbował usunąć sobie żylaki i w rezultacie czego wyciągnął z ciała wszystkie żyły. Krew nie ma teraz w czym przepływać, a więc, ażeby uchronić organizm przed wewnętrznym wylewem, musimy usunąć serce jako narząd pulsacyjny umożliwiający krążenie krwi. Brak serca spowoduje brak ruchu krwi, co uchroni inne narządy przed zalaniem ich tym płynem.
Dziękujemy serdecznie, panie doktorze. Dowiedzieliśmy się bardzo wiele o współczesnej medycynie i o najnowocześniejszych metodach stosowanych w chirurgii. Myślę, że za kilka lat, kiedy te metody będą jeszcze bardziej rozpowszechnione, nie odrzuci pan doktor naszego zaproszenia i przyjdzie tu do nas, by znów podzielić się z nami swymi osiągnięciami. Będziemy bardzo radzi i serdecznie zapraszamy.
Dziękuję. Na pewno przyjdę, a <clears throat> tymczasem to ja zapraszam do swojej kliniki.
Tak, jeżeli tylko macie kłopoty ze zdrowiem, doktor Jerzy Skalpel czeka na was. Nie zwlekajcie.